Aleksander Łukaszenka, podobnie jak jego rosyjski sojusznik, ma słabość do wykładów z historii. Oczywiście propagandowych i coraz bardziej zbieżnych z narracją Moskwy.
Ostatnio sporo miejsca poświęca Łukaszenka tezie o rzekomym ludobójstwie narodu białoruskiego w czasie drugiej wojny światowej. To kalki propagandowe z jednej strony z czasów Związku Radzieckiego, kiedy mówienie o zagładzie Żydów było niemal zakazane, mówiło się o zagładzie narodu radzieckiego. Z drugiej strony kalka z putinowskiej Rosji, która buduje mit wyjątkowej roli i też wyjątkowych cierpień narodu rosyjskiego. Przyjrzyjmy się temu bliżej wspólnie.
Президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко.
Oficjalne uroczystości z okazji Państwowego Dnia Niepodległości Aleksander Łukaszenka zamienił w wykład historyczny.
Истребление советского народа в годы Великой Отечественной войны, вы помните, третью четверть
Wyniszczenie narodu sowieckiego w latach drugiej wojny światowej, pamiętacie, jedną trzecią czy jedną czwartą faszyści planowali zostawić na tych terenach, zaczęło się już tutaj.
фашисты планировали оставить на этой территории, началось здесь.
Łukaszenka nazwał te wydarzenia ludobójstwem. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku władze Białorusi wszczęły setki postępowań karnych w związku z tak zwanym ludobójstwem narodu białoruskiego. Zdarza się, że przed sądem stawiają nawet osoby zmarłe. Samo pojęcie wzbudza kontrowersje wśród historyków. A co z narodem sowieckim, o którym także mówił Łukaszenka? Taki naród nigdy nie istniał, przypominają badacze historii.
Narodu sowieckiego w pełnym rozumieniu tego słowa nigdy nie było, tym bardziej w czasach wojny. Nawet do końca istnienia Z S R R się nie ukształtował, chociaż dużo o nim mówili propagandyści.
Łukaszenka wiernie powiela kremlowską narrację o ludobójstwie narodu sowieckiego. Tymczasem to jego reżim ma ręce splamione krwią, wspiera rosyjską agresję przeciwko Ukrainie. Historyczny wykład o wydarzeniach drugiej wojny światowej Łukaszenka kontynuował jeszcze dwa dni później podczas otwarcia Muzeum Chwały Obwodu Mohylewskiego.
Тут,
To właśnie tutaj, na naddnieprzańskim przyczółku, zaczęło się odliczanie do klęski trzeciej Rzeszy. Ten skrawek ziemi był tylko epizodem, ale najważniejszym epizodem w obronie nie tylko Mohylewa, lecz także Moskwy.
но и Москвы.
Jednak walka, zdaniem Łukaszenki, trwa dalej, tym razem o umysły ludzi.
Проиграем эту
Przegramy tę walkę. Nasz czas będzie policzony, dlatego trzymamy się tej pamięci historycznej.
историческую память.
Która tak łatwo wpisuje się w dzisiejsze rozumienie prawdy i której oczywiście nie należy ukrywać, o co Łukaszenka niemal ze łzami w oczach apelował do pracowników Muzeum Chwały Obwodu Mohylewskiego.
Не надо скрывать, как мы прошли.
Nie trzeba ukrywać, że przegapiliśmy początek Wielkiej Wojny, że Białoruś już po kilku miesiącach znalazła się pod okupacją.
A także przyznał, że wówczas Z S R R nie był gotowy na wojnę.
Łukaszenka po prostu bierze geografię, bierze to, co znajduje się na terytorium Białorusi, wybiera momenty z tej operacji obronnej, ogólnie nieudanej dla Armii Czerwonej, ale takie, które można przynajmniej trochę zaliczyć na plus, i zaczyna je wysuwać na pierwszy plan.
Czerwonej Armii.
Mimo spokojnego nieba nad głową, po którym od czasu do czasu przelatują rosyjskie drony zmierzające w stronę Ukrainy, Łukaszenka zachował ostrożność w swoim przemówieniu.
Я убежден, я это говорю потому, что и эту правду вы говорите, она была. Но как после войны он писал, что именно здесь, под Могилевым,
Mówił, że na nikogo nie napada. Zapomniał jednak, że to właśnie z terytorium Białorusi rosyjskie czołgi ruszyły na Ukrainę, a teraz deklaruje, że chce chronić swój kraj przed wojną.
To nasze główne zadanie. A jak często powtarzam, co już stało się memem, ziemniaki i tak wyhodujemy. Nie martwcie się.
С Днем независимости вас! Спасибо.
To jest ciekawe, że Łukaszenka zapomina nie tylko o tym, że rosyjskie czołgi wjechały na teren Ukrainy właśnie z Białorusi, ale zapomina również o tym, że radzieckie czołgi w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku ruszyły w kierunku Polski również przez teren Białorusi. I wojna tak naprawdę przyszła na teren Białorusi o wiele wcześniej niż w roku czterdziestym pierwszym.
Tak, pamiętajmy, że Łukaszenka z wykształcenia jest jednak historykiem, tak? On lubi...
Właśnie w Mohylewie, tam gdzie wygłaszał te swoje tezy.
W Mohylewie, to, to jest jego region. Łukaszenka, kiedy doszedł do władzy w dziewięćdziesiątym czwartym roku, bardzo szybko, w ciągu roku powstało muzeum bitwy e, na polu Bunickim, czyli obrona Mohylewa. I okazało się, że to tam pod Mohylewem, prawie jego ojczystym regionie, no niemalże udało się pomóc obronić Moskwę, że to tam się zaczął przełom w wojnie. Nigdy przedtem, w czasach radzieckich, nie lansowano takiej wersji historii. Oczywiście znamy obronę Stalingradu, obronę twierdzy w Brześciu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to Łukaszenka jakby niejako wyciągnął, no powiedzmy, wypromował pomysł, że to tu na Białorusi obroniono Moskwę.
Ale pytanie, czy on teraz mówi tylko o historii, czy mówi też o teraźniejszości i no właśnie podkręca te takie paniczne nastroje, które od wielu lat podkręca propaganda rosyjska, że zarówno Białoruś, jak i Rosja znajdują się w otoczeniu wrogów i no właśnie NATO grozi Rosji. Przecież no właśnie to było między innymi jedną z, z przyczyn napadu Rosji na Ukrainę, jak tłumaczyła to propaganda rosyjska.
Oczywiście, i to Białoruś jest tarczą dla Moskwy teraz, obecnie, tak, kiedy to złowrogie NATO tam szykuje jakieś plany agresywne, choć wiadomo, że NATO to jest sojusz obronny e, i nie szykuje żadnej agresji przeciwko Rosji czy, czy, czy Białorusi. Natomiast jego e, koncepcja jest następująca. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku pomogliśmy wam się obronić, obroniliśmy Moskwę poniekąd i teraz się bronimy. Ale skoro byliśmy nieprzygotowani wtedy, to teraz, teraz trzeba się szykować do wojny i być gotowym, gdyby nagle Prawda, Zachód zechciał nas napaść i on sprzedaje Putinowi tę koncepcję, no w zasadzie przez kilkadziesiąt lat.
Ale też być może przypomina o tym, że Władimir Putin nie spełnił swoich obietnic i nie dostarczył na Białoruś ani broni jądrowej, jak obiecywał to parę lat temu już w trakcie wojny przeciwko Ukrainie, ani tych właśnie mm, lansowanych przez rosyjską propagandę rakiet Oresznik, które właściwie nie wiadomo w jakim są stanie. No cóż, no z historią dużo się dzieje w naszym regionie. Też rosyjska partia komunistyczna w tym tygodniu zaprzeczyła temu, że był kult Stalina i że był zły w Związku Radzieckim. Przewodniczący tej partii powiedział, że to, co wygłosił Nikita Chruszczow w roku pięćdziesiątym szóstym na tym słynnym dwudziestym zjeździe Partii Komunistycznej w Związku Radzieckim, nie było prawdą, więc kult Stalina teraz chyba odradza się też w Rosji.
Tak. Nie tylko Łukaszenka przypisuje historię, rosyjscy komuniści obecnie przypisują, ale wiadomo, że to jest już zamierzchła historia i Łukaszenka przyznał, że nie da się Związku Radzieckiego w zasadzie odtworzyć i to, co on, on czynił z Putinem, no to jest w zasadzie ślepa uliczka.